Wewnętrzne Królestwo. Psychologiczne znaczenie słów Jezusa. Sanford, John. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Przetłumaczyłem ten tytuł swobodnie dość, według tego, jak ja go rozumiem. No, oryginalny tytuł książki brzmi Inner Meaning of Jesus Sayings, The Kingdom Within, czyli Wewnętrzne Królestwo. To, co autor próbuje zrobić w tej książce, to sprzedać nam pewne wewnętrzne rozumienie tego, co Jezus mówi, konkretnie jeśli chodzi o to, czym jest to Królestwo Boże, tak często wspominane, i o też kwestie związane z byciem pełnym człowiekiem, z pewnym pokonaniem tej ciemnej strony mocy, drugiej strony mocy. I tak naprawdę, gdy się tą książkę czyta, ma się wrażenie, że gdy przerzucisz te słowa Jezusa przez kalkę właśnie jungowską, wydaje się tak, jakby on był 2000 lat do przodu, w sensie mówi o pewnych rzeczach, które psychologia głębi dopiero eksploruje 1900 lat później, nawet więcej. I wiecie, że bardzo lubię jungowską psychologię i dlatego też takie odniesienie psychologii głębi do słów Jezusa było dla mnie czymś, co bardzo otwarło mi oczy na wiele z fraz Nowego Testamentu. I to, co na początku autor robi, to opowiada o tym, jak rozumieć pełnię osobowości. Czyli opowiada o tym, jak zdaniem Junga, żeby osiągnąć indywiduację, czyli ten pełny rozwój osobowości, musimy niejako połączyć pewne kwestie w sobie. Musimy skonfrontować się ze swoim cieniem, ze swoją negatywną stroną. Musimy żyć i duchowo, i materialnie poniekąd. Musimy i być introwertykami, i też ekstrawertykami. Tak jakby być w tym świecie, ale nie z tego świata. I na początek to, co autor robi, to eksploruje Jezusa pod kątem właśnie tego, co Jung mówi o pełni osobowości, z czego wychodzi mu proste równanie, że Jezus to była właśnie osoba, która osiągnęła tą indywiduację, była osobą pełną. Była i w świecie fizycznym, i w świecie duchowym. Potrafiła odnieść się i do tego świata, i do tamtego. I to, co jest najbardziej fascynujące, to to, jak dalej, gdy zrobimy taki wstęp, gdzie ustalimy, że powiedzmy ta Jezus, osoba, która jest pełną osobą, człowiekiem i Bogiem zresztą, ma w tym kontekście psychologicznym pełną osobowość, osiągnęła indywiduację, to potem przez tą kalkę jego słowa, gdy wrzucasz, mają coraz większe i głębsze znaczenie. I to jest to, co jest kluczowe, jeśli chodzi o tą książkę i co tak naprawdę sprawia, że chce się ją czytać znowu i chce się eksplorować to, co w niej jest. Bo patrzyłem dzisiaj rano na to, ile mam faktycznie notatek z tej książki pozaznaczanych na moim czytniku i jest ich bardzo dużo, ponad 40. I ten właśnie autor ma wyjątkową perspektywę na to, o czym pisze, bo jest nie tylko interesuje się psychologią jungowską, ale też jest księdzem czy pastorem w Ameryce w jakimś odłamie. Także to, z czym się nie zgadza z Jungiem, już wspominałem o tym w jakimś filmie, to to, że ta nasza ciemna strona jest prawdziwa, że w sensie, że Bóg ma swoją ciemną stronę, złą stronę, którą musimy zintegrować. Jung to podkreślał, bo tak jakby ta ciemna strona była wypierana, dalej jest. Jest to coś, z czym nie chcemy się mierzyć najczęściej. Podczas gdy ta tradycyjne podejście świętego Augustyna i potem w większości chyba nawet tej myśli chrześcijańskiej to jest to, że zło jest nie drugą częścią Boga, tylko brakiem dobra. Jest czymś jak ciemność, czyli brak światła. Oznacza to, że dobro wiedzie prym, Bóg wiedzie prym, a ciemność to brak tego dobra. I w pewnym sensie można zrozumieć, dlaczego Jung podkreślał wagę tego zła, wagę tej ciemnej strony, negatywnej strony, bo wypierając ją, tak naprawdę ona się objawia w innych sferach, w różnych sferach, w naszej relacji ze światem. I tak jakby uświadomienie sobie, że ona jest prawdziwa, ma bardzo duże znaczenie co do tego, jak dalej będziemy postępować. Bo bez tego, gdy traktujemy siebie jako tylko te jednostki dobre, nie zauważamy tej swojej ciemnej strony, wtedy najczęściej ją będziemy ignorować lub po prostu będziemy żyć trochę jak faryzeusze. Faryzeusze to jest grupa, którą w tej książce bardzo krytykuje, którą Jezus bardzo krytykuje zresztą w Ewangelii i która w tej książce jest otwarta na to, co to dokładnie znaczy, kim są faryzeusze. I to były fragmenty, to były liczne fragmenty, które bardzo mi się podobały. Dlaczego Jezus spędzał tyle czasu z ludźmi najniższego rzędu, gorszego sortu, z celnikami, z prostytutkami? Dlaczego spędzał <laughs> czas z prostytutkami, a nie z faryzeuszami? No to <laughs> w naszym ziemskim rozumieniu łatwo byśmy mogli powiedzieć, ale w rozumieniu tamtym Chodzi o to, że ludzie, którzy doświadczyli zła, doświadczyli faktycznie dna, doświadczyli tej negatywnej strony, są w stanie bardziej kochać i bardziej wręcz wrócić na tą stronę dobrą. I to, co mówi o faryzeuszach, to to, że oni tak naprawdę nie żyją w pełni. Mówi to o tych ludziach, którzy żyją ograniczeni tylko tym zewnętrznym prawem, którzy swoje życie, swoją ciemność bardzo tłamszą, ale też przez to swoje dobro tłamszą. W sumie są takimi ludźmi, którzy nie żyją w prawdzie ze sobą. I to, co te liczne Jezusa przytyki do faryzeuszy, tak samo możemy użyć do nas, gdy działamy nie wedle faktycznie dobra czy swojej moralności własnej, tego, co czujemy we wnętrzu, tylko gdy działamy tylko wedle tych ram. Czyli gdy robimy, powiedzmy, to, co mówi nam ktoś, żeby robić, żebyśmy byli bezpieczni, żeby wszystko było dobrze. Bez prawdziwego przeżywania, bez prawdziwego, ekscytującego wręcz życia. I dlatego często ci święci, najwięksi święci, byli też największymi grzesznikami. Święty Augustyn to wspaniały przykład kogoś takiego. Zresztą Paweł i Szaweł też. Dużo można by mówić, nie jestem ekspertem od spraw kościelnych, ale jestem ekspertem <laughs> od tego, że w sobie też widzę, że gdybym nie był po jednej stronie tej mrocznej, tej negatywnej swojego życia w cieniu, wtedy nie doceniałbym słońca, nie doceniałbym tej dobrej strony, nie doceniałbym tego, co mam teraz, ale też kim teraz jestem. Bo widzisz, podobnie mówił na przykład w tej przypowieści, jest ta przypowieść dość taka dziwna, no, co ona oznacza? Tej o, bodajże to był zarządca domu, który został odprawiony przez Pana, bo źle zarządzał. I co wtedy zrobił? Wtedy wziął wszystkich dłużników Pana i spisał im długi, trochę je zmniejszając, żeby miał potem jakąś szansę gdzieś pracować, bo wiedział, że nie będzie mógł żebrać, nie jest w stanie żebrać, będzie chciał gdzieś u kogoś żyć, dlatego spisał wszystkim trochę mniejsze długi, żeby mieć szansę w przyszłości właśnie jakoś żyć w tym świecie. I co na to Pan odpowiedział? Nie skarcił tego, o dziwo, przecież to jest oszustwo, to jest przecież trochę szemrana sprawa. Powiedział mu, dzieci ziemi znają się dobrze <laughs> na rzeczach ziemskich, podczas gdy dzieci światłości nie znają się na rzeczach światłości. I to było takie pewne jego odniesienie co do tego, że widzisz, tak jakby niby zachował się źle, ale wyszło to raz, że z głębi duszy, dwa, po to, żeby sobie na tej ziemi jakoś radzić, a trzy, wyszło to z totalnej desperacji, tak naprawdę z tej sytuacji, która bez zrobienia tego wydawałaby się zupełnie beznadziejna. I o dziwo właśnie Jezus to pochwalił. Pochwalił takie działanie, które nie jest do końca zgodne z prawem. I tak samo jak pochwalił tą prostytutkę, która przyszła i była znana z tego, że jest nierządnicą, i tak się skruszyła, przyszła mimo to, że jest nierządnicą, przyszła, żeby go zobaczyć. Wszyscy ci faryzeusze, ci święci patrzyli na nią krzywo. Przyszła, zapłakała, jej łzy spadły na stopy Jezusa, potem obmyła mu włosami te stopy i ten faryzeusz mówi, no przecież gdybyś wiedział, kim ona jest, to żaden prorok by nie pozwolił się jej dotknąć. Ale co Jezus wtedy powiedział? Że ta właśnie jej skrucha po tym wszystkim, co zrobiła, sprawia, że wszystko jest odpuszczone. Po prostu żyła, ale też nastąpiła skrucha i nastąpiła ta niesamowita odbudowa w drugą stronę. To jest to, czego faryzeuszom, czyli tym ludziom, którzy żyją w tych zasadach twardych, skupionych na tym, co zewnętrznie sobie narzucili, to jest to, co zabija kreatywność, zabija życie, zabija ekscytujące życie. Ja nie mówię, że trzeba być złym i trzeba być prostytutką, żeby osiągnąć świętość, czy żeby mieć duchowe doświadczenia, ale chodzi o to, żeby nie być kimś takim zatwardziałym, podążającym tylko za przepisami, tylko chodzi o to, żeby znaleźć ten taki wewnętrzny dryg do działania, wewnętrzny głos duszy, jakby to powiedział Joseph Campbell, follow your bliss, szukaj takiego światełka i za nim podążaj w swoim życiu. I tak jakby podążając za nim, dojdziesz do pełni osobowości. Wszystko tak jakby stworzy się tak, jak się powinno stworzyć, można powiedzieć. I to był bardzo ciekawy fragment i to jest coś, co jakoś ze mną bardzo zarezonowało, nawet zapewne tego aż tak dobrze nie oddałem, jak to w tej książce jest opisane, ale w przyszłości zrobię parę filmów z tymi właśnie fragmentami, z cytatami z tej książki, bo naprawdę są mocne, tylko że muszę je oczywiście przetłumaczyć, bo książka jest niestety po angielsku dla tych, którzy są zainteresowani. I John Sanford jest też ekspertem od snów, bo jako psycholog jungowski, wiadomo, analityk jungowski też skupiał się na snach i często odwołuje się też w metafory Jezusa, odwołuje też do znaczeń, które są takie archetypowe, na przykład w snach, tak jak Jezus mówi często o tej metaforze łowienia, tak samo on tłumaczy, że w snach najczęściej woda, łowienie to są rzeczy nieświadome, wyciągamy je na zewnątrz, tak jakby integrujemy w sobie, stajemy się pełniejszymi ludźmi. I o to w tym w dużej mierze chodzi w tym królestwie wewnętrznym, żeby być zintegrowanym, pełnym człowiekiem, żeby być jak najbardziej świadomym człowiekiem. Często ta świadomość bardzo dużo kosztuje. Często będzie nas to kosztować wiele bólu i cierpienia. I być może zakrętu w drogę, która wydawałaby się nam tragiczna, ale z tej tragicznej drogi najczęściej Możemy wyjechać na drogę, która jest o niebo piękniejsza niż jakbyśmy szli po środku, niż jakbyśmy szli według jakichś zasad, tylko nie słuchali swojego bliss, swojego światełka, takiej swojej intuicji. Także książka potężna, polecam ją bardzo dla tych, którzy znają angielski, dla tych, którzy nie znają, z czasem, tak jak wspomniałem, zrobię parę filmów. Niestety jestem obecnie trochę bardzo zajęty, nie mam za dużo czasu na nagrywanie, ale zrobię co w mojej mocy. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wsparcie, za subskrybowanie, lajkowanie. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji vloga. Do zobaczenia, cześć!